Cement jest to spoiwo. Spoiwo łączące ze sobą, nawet tutaj możemy zobaczyć choćby nawet cegły, prawda? Ale Cemęt zin jest to zbiór opowiadań artystów, którzy spotykają się w wspólnym gronie przy różnych okazjach, jednocześnie tworząc krótkie, ciekawe historie, które ukazują się właśnie w Cemęt zin. Większość tych rzeczy na pewno ma miejsce w Szczecinie, gdzie znajduje się serce wydawnictwa Grandy, gdyż to oni tak naprawdę odpowiadają za tego typu właśnie pozycje. Ja jestem Jarek, witam Was wszystkich na kanale Lubię Komiksy i dziś na tapet bierzemy sobie właśnie te trzy pozycje. Pierwszą, trzecią i czwartą. Nie mam niestety tej tutaj drugiej, ale dodatkową ciekawostką dla Was jest to, że już niedługo ukaże się kolejny numer tegożeż wydania, tego typu pozycji, dlatego teraz jest idealna okazja, aby Wam przytoczyć, jak prezentują się te pozycje, które właśnie tutaj mam przed sobą. Ciekawie wydane, ładna okładka, błyszcząca, oczywiście połysk, całkiem obszerny jak na tego typu przedsięwzięcia, ale przede wszystkim, tak jak mówię, po wstępie mamy też oczywiście rozpiskę, którą Wam przedstawiam, jakie pojawiają się tutaj pozycje i od razu rzuca się w oczy przynajmniej mi Edyta Bystroń, czy choćby nawet tutaj, wybaczcie mi, bo gdzieś mi... A właśnie mam, Anna Krztoń. Te dwie artystki przypadały mi już wielokrotnie do gustu. Miałem okazję zapoznać się z ich twórczością i są bardzo po prostu spoko. Tutaj przede wszystkim mówię, wiele historyjek jest ciekawych i wymownych, czasami bardzo krótkich, ale choćby nawet Terra Nostra, którą tutaj widzimy, Natura, no w dwóch stronach tak naprawdę pokazuje wiele. I tak jak mówię, bardzo ciekawe historie, niekiedy w żartobliwym tonie, super bohaterskie jak ta staruszka oraz e, dwóch przyjaciół, nazwijmy to w ten sposób, dwóch braci, Młota i Sierpa. Także mówię, super rzecz naprawdę. I tutaj, jeżeli lubicie od czasu do czasu e, poczytać coś innego, coś właśnie takiego artystycznego, nietypowego, fajnie jest sięgnąć po tego typu rzeczy i choćby nawet spotkać się z Wiedźminem, który jest dość nietypowym oszustem.
Pięknie też prezentują się jednostronicowe, tak jak możemy zauważyć, historie, które też wiele nam naprawdę tutaj mówią. I to jest właśnie piękno tego typu pozycji, że takich krótkich historyjek, z, oczywiście przy okazji takimi świetnymi rysunkami jak ten tutaj, możemy się spotykać częściej i częściej i naprawdę bawić się przy nich bardzo dobrze. Dlatego warto sięgnąć, bo to jest na swój sposób uczta dla nas komiksiarzy. Drugą pozycją, która jest wydana w taki sam sposób, ale skupia się głównie na science fiction, czyli sci-fi, jak to woli. Oczywiście też Wam przedstawię, żebyście mogli sobie zobaczyć, jakie mamy tutaj historie i kto za nie odpowiada. Choćby nawet jest Wojtek Wuzieliński, którego z tego miejsca serdecznie pozdrawiam, jeżeli obejrzy ten materiał. Jest też oczywiście Beata Sosnowska, która, tak jak w przypadku Bystroń, Edyty Bystroń, też jakiś czas temu już wydawnictwo Granda wydało bardzo ciekawe pozycje, które możecie, myślę, że jeszcze chyba kupić nawet u nich na stronie. Więc zachęcam Was, jeżeli chcielibyście. W opisie na dole będzie link do strony wydawnictwa Granda i tam zerknijcie, ewentualnie napiszcie, czy jest szansa na zdobycie właśnie czegoś takiego, bo naprawdę daje to po prostu radę. Ja jestem otwarty na polskich artystów i zawsze sobie ceniłem po prostu tego typu prace, a one są naprawdę fajne. Wiele z nich, choćby nawet ta, nie wiem dlaczego, ale mam skojarzenie na coś na temat Stanleya i Kubricka, jeżeli chodzi o wydawnictwo Elemental. Doszukałem się jakichś podobieństw, ale to tylko i wyłącznie może być moja opinia, gdyż tak uważam, tak uważam, że niekiedy może nawet artysta nieświadomie, ale właśnie może być przez czytelnika porównany do jakichś innych artystów, niekoniecznie z Polski. I to jest dla mnie dodatkową zaletą Cementzina, z tego względu, że tak jak wspomniałem, czytając go możemy właśnie wyłapywać tego typu smaczki, bawić się tym po prostu jako fani komiksu. Tutaj oczywiście ostatni, który już nie jest w błyszczącym, takim połyskowym wydaniu, tylko bardziej takie matowe, aczkolwiek też dalej bardzo przyjemne. Nawet nie wiem, czy nie przyjemniejsze. I ta jakość wydania jest znacznie lepsza, chyba mi się wydaje. Mimo że ten papier jest cieńszy, ale ma taką przyjemną fakturę i trzyma się to świetnie w dłoniach. No i tutaj Świnki trzy przede wszystkim otwierają nam ciekawą historię. Ktoś nie zna Trzech Świnek, prawda? Ale też wiele innych, jak właśnie panowie K, którzy ponownie się pojawiają. No i tutaj idealnie mi to pasuje do Spinnera i nawiązania właśnie do choćby nawet Blade Runnera samego, prawda? Świetna sprawa, no po prostu cud miód dla moich oczu. Więc mówię, tego typu historie, jeżeli mam możliwość przeczytać, mam możliwość poznania, no to jest po prostu rewelacja, za co też z tego miejsca dziękuję wydawnictwu Grandzie. Dodatkowa historia Krasnoluda i Elfa, lekko miłosna, ale też mm, bardzo ciekawa, jak inne, które się tutaj e, pojawiły. Dlatego mówię, ja Was zachęcam raz jeszcze, bo nie wiem, ile jeszcze mógłbym dobrego powiedzieć, abyście uwierzyli mi, że to jest naprawdę coś ciekawego i coś zupełnie innego, do czego przyzwyczajają nas wydawcy swoimi, no nie oszukujmy się, bądź co bądź świetnymi komiksami, ale czasem właśnie coś tego typu można sobie wziąć i się też świetnie przy tym bawić. Przede wszystkim tu na koniec, podsumowując całe te trzy pozycje, które tutaj mamy. Świetna historia w klimacie mangowym, która wręcz mnie urzekła swoją prostotą, pięknym rysunkiem, ale taką czułością, takim ciepłem, które bije od, od tej właśnie krótkiej, trzystronicowej historii. Dlatego, moi kochani, fajna sprawa. Nie ukrywam, że będę czekał na kolejne, najnowsze wydanie. Jeżeli się ukaże, jeżeli będę miał możliwość go poznania, to pewnie dam Wam o tym znać. Tymczasem zapraszam Was, abyście zapoznali się z tymi pozycjami, jeżeli macie taką możliwość. Oczywiście raz jeszcze przypominam, link w opisie, gdybyście chcieli sobie nabyć jakąkolwiek nawet pozycję od wydawnictwa Grandy, bo troszeczkę już tego mają w swojej ofercie. Tymczasem ja z Wami się żegnam. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, komentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło. Zaglądajcie na stronę lubię komiksy kropka p l, fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Tymczasem ja z Wami się żegnam, widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!